Dzień dobry wieczór, ja jestem Zenek, to jest Cywilizacja 5 z dodatkiem Brave New World, ze mną jest Fred, mamy turę 252, limit jest ustawiony na 330. Jest rok 1964, opracowujemy teorię atomu. No trochę późno, bo jak wiecie albo i nie wiecie, projekt Manhattan został zbudowany chyba w którym? 40 którymś tam roku, czwartym albo piątym, już teraz nie pamiętam dokładnie. No tak czy siak w 45 atomówkę walnięto na Hiroshimę. Chłe, chłe, chłe. A my będziemy walić atomówkami w co?
Hiroshima.
Jak w Hiroshimę? Jaką Hiroshimę? To nie ma żadnej Hiroshimy.
Nie wiem, znajdziemy.
To jest Tokio tylko. Ej, będziemy walić atomówkami w ten, w Wenecję.
Honolulu.
Honolulu, tak? Nie, nie, w Honolulu nie, Honolulu jest spoko. W Wenecję będziemy walić ten, bo jest upierdliwa i jakieś ten dziwne, dziwne rzeczy każe nam robić po prostu, bo ma przewagę polityczną.
Dobra, mi pasuje.
Tyle. Dobra, no to jedziemy z tym koksem, nie ma co tam się zbytnio rozwodzić. Co ja tu mogę zrobić? Mogę wybudować... A co, gdzie są moi ci archeolodzy śmieszni? Niech się tutaj kulają.
Ogólnie to ci powiem w następnej turze, ile to będzie tej nauki u mnie. To myślę, że to może być ciekawe.
Aha, bo ten... No Fred przełączył wszędzie u siebie ten, wszędzie w każdym mieście przełączył na nacisk na naukę i tak robimy taki eksperyment. O, tutaj jest jakiś Krasnojarsk jeszcze, jakbyś chciał wiedzieć.
Wiecie? Co? <gasps> O Boże, jak to podbić?
Krasnojarsk. No, z morza, no tylko z morza, nic.
To się baw.
Znaczy ja nie mam statków pod łodziami podwodnymi, nie podbiję tego.
Ale no możesz ostrzelać chyba, co nie? Czy nie?
Nie, łodziami podwodnymi nie mogę ostrzelać tego.
Cholera.
No jak? Jakąś tą torpedę zapodam tam? No nie, nie można. Niestety nie można. Dobra, czy ja mogę kupić jakąś kulturę tu? Tutaj tak, tutaj jo. Tutaj jo i budujemy farmę, heja. Next tura.
Czy bileciki mam kupione?
Jakie bileciki?
O, to jest temat wiecznie powracający, Piotrek.
To znaczy?
Koncert.
Ma czyj koncert? Tej twojej kapeli?
Tak.
Aha.
To jest... Ja teraz mam taki hype na to, że szok.
Ale gdzie oni grają teraz? Gdzie oni będą?
W Stodole będą grali.
W Warszawie? To będziesz do Warszawy się kulał?
No mniej więcej.
No to wychodzi, tak? Okej.
Tak, no ale ja tak daleko aż nie mam, także.
Mhm.
2 godzinki.
No, to nie daleko.
Da radę.
No ja mam do Warszawy jakieś takim zwyczajnym pociągiem, pośpiechem. O ile w ogóle jeszcze takie jeżdżą. Oprócz chyba Intercity, chyba, nie, już chyba tylko Intercity zostanie. Intercity to jakieś 5 godzin się kulam. Tak mi się coś widzi.
O!
Z Gorzowa <clears throat> do Warszawy.
Świetna zabawa.
No, <clears throat> naprawdę pełen wypas. Jak chcesz odpocząć, nie, to polecam. <laughs> Zjesz batonika przynajmniej w Intercity czy coś.
Na spokojnie wszystko.
Kawy się napijesz. No. Nie no, z tym odpoczynku to żartuję, a nie ten, znaczy lubię jeździć pociągami, tak średnio, znaczy no lubię, no. Transport jak transport, ale wiesz, ale męczący strasznie, no 5 godzin siedzieć w pociągu, no to masakra, tak.
No minimalnie.
Parę razy tam musiałem jechać po coś do Warszawy, więc się musiałem tłuc taki kawał drogi. I no nie było to, powiedzmy,
Fajne.
fajne, jakieś relaksujące, czy coś w tym stylu przeżycie. No człowiek wychodzi taki zmęczony, jakby, nie wiem, siedział przez 5 godzin w pralce, czy coś w tym stylu, tak tłucze w tym pociągu. Jest naprawdę taki... Jeszcze najlepsze jest to, że przynajmniej jak ja jeździłem, to był pociąg z Gorzowa, wyjeżdżał o 20 chyba 3:40, a przyjeżdżał tam, nie wiem, na jakąś 5 rano, czy coś takiego, więc wiesz, całą noc w pociągu i tam się na pewno wyśpisz, więc pełen wypas.
O!
Żeby tam, wiesz, jeszcze musisz tak naprawdę nie śpisz, bo tam śpisz, tam pilnujesz rzeczy, żeby cię nie okradli, czy coś w tym stylu.
Świetnie. O.
Więc pełen wypas, nie? Znaczy nie, no w Intercity chyba nie kradną aż tak <laughs> bardzo, ale kto wie.
Zazdroszczę. Aż tak bardzo, tak zabrzmiało.
No chyba nie ma, w Intercity nie kradną chyba. Tak mi się wydaje. Ble. No mniejsza z tym, dobra. Dawno temu to było i nieprawda, więc co za różnica. Dobra. Co ja mogę tu wybudować?
No tak. Także test na naukę wykonany już chyba.
No to ile masz tych punktów nauki?
No 910.
No to grubo. No to możesz tak zostawić, to będziemy cisnąć sobie. To masz prawie dwa razy tyle co ja, mam 516, ale ja mam wszędzie nacisk na produkcję praktycznie, więc z naciskiem na naukę może bym miał 700, kto wie. Nie chce mi się robić eksperymentów. Co ja tu mogę wybudować? A niech będzie laboratorium badawcze. Czemu nie? Tutaj niech sobie kampią. Tutaj niech moje łodzie podwodne coś atakują. Yo! Po prostu się...
Mógłbyś się pozbyć tej fregaty, wiesz.
Której fregaty?
No tam nad...
Rosyjskiej. No zaraz...
No.
Nie, już teraz się nie pozbędę.
Bo tam się mogą stać nieciekawe rzeczy zaraz.
No co też żeś zrobił? Boże, no znowu żeś...
No czymś muszę to podbić.
No to... O Boże. Weź wybuduj jakieś miasto nad tym, nad morzem i tyle, no. Masz hajs, nakupuj budynków tam i tyle, no.
Nie mam hajsu tak dużo aż.
No to musisz mieć tak, żeby dobre miasto, to musisz mieć, nie wiem, z 3000, no.
No to jeszcze nie.
Zbuduj miasto nad tym gdzieś na pustyni, byleby tam miało jakąś produkcję i weź tam trzaskaj, albo kupuj po prostu okręty, co ileś tam tur.
Oj. Wytrzymam. Przeżyję, dam radę w taki sposób. To jest taki challenge dla mnie.
Ale to takie męczące, Jezus, że ci się chce. Ja bym tam wolał statki pobudować. Kolejny artefakt wykopałem, pełen wypas. Uwielbiam kopać tymi archeologami po prostu, pełen wypas.
Tyle satysfakcji.
Nie, tyle kopania po prostu w ziemi i w ogóle. Co za zajęcie. <laughs>
O Boże, nie!
Zatopili ci. No i widzisz?
Nie!
Czemu ty nie walisz do tego miasta z ten... Nie no, walisz w sumie z tych artylerii. No to teraz z morza atakuj, no. Weź ostrzelaj to tymi działami, czy też artylerią w ten twer i tymi ziomkami, którzy przeżyli z morza atakuj, czy jak czapka, no.
Jest lag, nie wiem, co się stanie, jak się odnowi.
No jest lag, no. Coś się dzieje, jakieś państwo miasta coś tutaj lagują. A ty żeś tymi działami wkulał się na tą wyspę, zająłeś ten i będziesz ostrzeliwał wszystkie statki, które przypłyną.
No mniej więcej.
Mówisz?
Czemu oni weszli na ląd? Chryste!
Nie wiem. <laughs> Jak ty ich wysłał, Chryste?
Nie wiem.
Już mieli atakować bezpośrednio z morza na miasto.
No wiem!
No to co to odwalasz tam za manianę?
Lagi.
No tam lagi. Jakieś miskliki zrobiłeś.
Czy to... I tak zwalę na lagi.
Dobra. Fregata poszła w pizdu, za przeproszenie.
O Jezu, ale nie, to ja, wiesz co, to się teraz denerwuję, to już jest za dużo.
Co on tu ma? Jakiś Irkuck, Jakuck, czy cholera wie jak to się wymawia. Ej, tutaj kolejna ekipa settlersów przybywa od tego. Od Ramzesa. Mam już robotników, to czyli Ramzes musi mieć tutaj miasto zaraz, ja tam kulam. Boże, co ten troll tam robi? Ej, kolejną jednostkę ten kawalerii dostałem, ale fajnie. Zaraz tam sprawdzę, gdzie ten troll się zabunkrował. A tak na marginesie to kupiłbym sobie chyba kuter. I tym kutrem pocisnął na tą ropę tutaj i byłoby zajebiście. Bo miałbym swoją ropę, aż 4 jednostki, po prostu full wypas. Cytrusy, plantacja i takie tam. No dobra, robole ciśniemy tutaj. Moi robole przeszli sobie kulturalnie. Tą ekipę można sfortyfikować, tych gości tutaj puścić. Produkcja, Osaka. Co ja chcę w Osace tworzyć? Pancernik?
Ja mam rozkminę, jak to, kurde, zagrać.
Ty, ja pancerniki pobuduję, to będzie grubo. Dobra, wykopali artefakt, pełen wypas. Jaką rozkminę masz? Co zagrać?
No, wypadałoby jeszcze te trzy miasta zniszczyć rosyjskie, a potem pójść na Moskwę.
Nie no, wypadałoby zbombardować atomówką Wenecję.
To jest twoja rola.
A chcesz ten? Chcesz Moskwę zdobyć do siebie? Dobry motyw. Ciekawe, czy mnie prześcigniesz, jak zdobędziesz Rosję w punktach.
W sumie miałbyś już drugą taką fajną stolicę. No ciekawe, co tam w tej stolicy jeszcze jest, no. Może to jakaś bieda, bieda miasto albo coś w tym stylu.
Nadchodząca sesja.
Ej, no bez jaj. Tutaj mi ostrzelali moją tą łódź podwodną. Trzeba się stąd ewakuować. Przejąć ustrój mogę, yeah. Po prostu yeah. No, ale ten lag już jest trochę męczący.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry, dzień dobry. No, ruchy. Ruchy, ruchy. Jest, przepłynęła sobie moja łódka podwodna. Zaraz tam też ostrzelali, o Boże, to też wyłapana klata, jak fajnie. Twer zajęty, dobra, to się zwijam stąd.
Raise the city.
Race, race, okej. Yeah, kolejny wielki dealer. Więc tym dealerem pojedziemy gdzieś sobie tutaj.
Dealer. Serio?
Dealer, no.
Serio?
Wielki dealer, tak. Teraz tak, zwiększ naukę sumów badawczych o 50%. Ble, crap. Wielcy naukowcy pojawią się 25% szybciej. Crap. Plus 1 nauki z każdego punktu handlowego, 17 nauki z uniwersytetów. Miodzio. Więc pójdziemy w to. Okej, ja mam zadowolenie. 24, łe, to styknie mi. Teraz tak, gdzie jest ten... Gdzie jest to krapowate miasto tego Egipcjanina? Tutaj w sumie jeszcze jedno miasto mógłbym zbudować. Tu są jakieś cytrusy, konie, kurcze i takie inne wynalazki.
950 nauki.
519. 519. <laughs> No a co?
Z taką dumą.
202 golda i 242 punkty kultury.
To kultury masz ode mnie dwa razy więcej.
No. I powiedzmy jeszcze co? Jeszcze mam 43 wiary.
35.
Co tam pikuś?
Bez żadnych budynków.
<clears throat> No to skąd masz tą kulturę, tą wiarę?
Budynki te, znaczy te twoje, wiesz, te za wiarę.
Aha, meczety i katedry.
Tak.
No, to spoko. Czekaj, bo ja muszę sobie właśnie tutaj chyba stworzyć jednego ziomka pod tytułem misjonarz. W sumie jakby za tą wiarę to mógłbym kupować ten, przynajmniej jednego naukowca mógłbym kupić. Ale dobra, na razie kupimy sobie misjonarza. Pociśniemy do Kogishima i tam zaszczepimy religię. To jest tak, czy te gatlingi mogę awansować do czegoś, albo tych lansjerów. Lansjerów to pewnie do śmigłowców już można awansować od razu.
Niezłe przejście z jakichś jednostek konnych do na śmigłowca od razu się przesiadają goście. Pełen wypas.
O Boże, 10 nie... O nie, biją się!
Kto się bije? Ramzes i ten. To się biją, to co za różnica.
Nie, nie o to mi chodzi.
Co, gdzie, co, kto się bije?
Pieprzone barby.
Ktoś tu ostrzelał moje łodzie podwodne znowu.
Fajnie jest mieć 10 niezadowolenia.
O, barbę są, ja sobie postrzelam. A czemu masz 10 niezadowolenia znowu? Zająłeś przez to miasto, że zająłeś, czy co? Przez ten twer?
Tak.
No dobra, to masz barbę. No ja też miałem barbę, więc trzeba sobie z nimi jakoś poradzić. Masz piechotę z czasów Wielkiej Wojny, to tam rozwalisz to w cholerę. Tylko uważaj na naukowca, żeby cię nie zajęli, bo masz tu naukowca koło Radziejowa. Nie wiem, czy pamiętasz o tym naukowcu? To wypal z niego technologię, przecież już nie ma sensu budować tej akademii, czy co on tam buduje.
No ale wypalę może technologię, jak będzie już jakaś technologia taka pełna, że dla zasady.
To tutaj nadwyżka przechodzi na następną, więc to nie tracisz.
Dobra.
Już można wypalić obojętnie co, przecież byleby to przyspieszyło.
Ale im więcej mam chyba punktów, tym to więcej będzie miało, wiesz.
Tak, znaczy im późniejsza technologia, tym więcej punktów on chyba daje, czy coś takiego, więc to jakoś tak to chyba działa.
No właśnie.
Jakoś tak to chyba działa. Dobra, co ja chcę tutaj zrobić? Ja chcę zatopić barbów moimi okrętami podwodnymi. No to robisz ten desant na tą Rosję, czy nie?
To nie jest takie proste.
No jak to nie proste? Ja mam tutaj łodzie podwodne, nikogo tutaj nie ma.
No ale te miasta mają 56 obronności, bo tak.
To... No to płyń tak i się desantuj na Moskwę bezpośrednio, żeby zdobyć Moskwę i tyle.
To weź tam zeskautuj, czy tam na lądzie coś tam jest przy Moskwie.
Zaraz, zaraz zeskautuję. Ja muszę pobudować te, ja tutaj zaraz całą flotę tych niszczycieli wybuduję, pancerników, więc to będzie miazga.
Barby.
Jakie barby? No to barby wypal, spal je, zabij, cokolwiek.
Wszystko naraz.
No tak, no. Dobra, tu...
Śmieszne. To potem będą mi latać barbarzyńskie śmigłowce?
Chyba tak.
Boję się.
Co tutaj jest, Boże? Znaczy, nie wiem skąd oni aluminium biorą, ale będą latać, tak. Czy ja mogę leczyć w tych granicach tego śmiesznego miasta? No mogę, przez jedną turę, fajnie. Dobra, gdzie jest ten śmieszny Egipt? No i tutaj jest, czy tu go nie ma? Chyba go tutaj nie ma, dobra. To te działa można wycofać. Robotników dać tutaj.
Zwiedzamy.
W tym momencie, w 1972 roku, wzięliśmy się za powolną eksplorację.
Tak.
Brawo, Zenek, udało nam się.
Ale moje kurczę te karawele gdzieś tam odkrywają.
Uran, uran, mam uran.
Uran. Gdzie jest uran? Masz uran? Ile jednostek?
Nie wiem, gdzieś znalazło w moich granicach. Zaraz ci powiem.
No to kliknij i oblukaj.
Jest i on, 4.
4 jednostki? Oj, to grubo. To wystarczy na dwie atomówki? Czy 4 atomówki?
I have no idea.
Ile atomówka wymaga? 2 czy 1? Znaczy ten ICBM wymaga chyba 2. A zwyczajna chyba jednego. Więc 4 atomówki zbudujesz. No to 4 atomówki na Wenecję wystarczą w zupełności, żeby zrównać z ziemią. Dobra, czy tutaj jest Egipt jakiś? Nie, tutaj nie ma Egiptu. Dobra, to się mogę stąd zwijać tyle. Co ja mogę zrobić z tym typkiem? Z. Ej, ty, Rosja ma te pancerniki, ale faza. Z jakiej paki? Ty uważaj, bo jak on przypłynie tym pancernikiem, to może być nieciekawie. Ja muszę ewakuować swoją łódź podwodną w takim razie. Gdzieś tutaj. Muszę tutaj podpłynąć sobie drugą. I jak skontruję go dwoma łodziami podwodnymi, to będzie wypas. Po prostu.
Ja upgrade'uję swoje wojsko.
No to upgrade'uj, upgrade'uj. Silnik spalinowy. A ty w co idziesz z nauki? Ja poszedłem w silnik spalinowy.
Poszedłem w balistykę.
Uran, zaraz. Ja mam 4 jednostki uranu też u siebie.
Brawo.
Trzeba coś z tym zrobić.
Ja sobie zbuduję te wszystkie... Ja tu chyba będę szedł, żeby mieć produkcję.
Ale gdzie, co?
No w tych miastach najważniejszych sobie zbuduję te, wiesz, wszystkie... Jak to się nazywa? Boże, zapomniałem słowa.
Fabryka SK, czy o co ci chodzi?
Nie, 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 nie. No nuklearne te wszystkie.
Nie wiem, wszystkie co? Schrony?
Nie, <laughs> ja pieprzę, czekaj.
Elektrownie atomowe?
Tak, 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 tak.
O Boże, no to przecież to, ale to uran zabiera, to atomówek nie będziesz mógł budować.
Ile kosztuje właśnie? Jeden kosztuje bomba.
No, bomba kosztuje jeden, ale elektrownia też wymaga jednej jednostki uranu. Więc albo bomby będziesz robił, albo będziesz robił elektrownię, jedno z dwojga.
Albo pół na pół.
No, albo pół na pół, no. Dobra, mam swoją ropę, ale wypas. No, buduj. Zlagowało troszkę. To jest nacisk na co? Na złoto. No to wypas. Dobra, jeszcze mogę 3 te szlaki handlowe otworzyć. <clears throat>
Czekaj, jakie mam wpływy gdzie? O, Lawenta nie ma sojusznika. Świetnie. Bardzo dobrze.
Ja tam wysłałem tego. Wysłałem swojego szpiega, nie wiem, czy wiesz.
Cholera. Kto nie ma sojusznika? Boże, wszyscy mają sojuszników.
No ale to weź tą lawę, jak możesz przekabacić lawentę, to spoko, oni mają uran. Uran i srebro.
Idealnie.
No to co, przekabacasz czy nie? Bo jak nie, to ja mogę się wziąć za lawentę i ten.
Ja się biorę.
Jest sojusznikiem? Jest sojusznikiem chyba.
Od razu lepiej.
No i miodzio. Dobra. Sofię, może Sofię przekabacić? Tu jest sojusznik, ta śmieszna Wenecja. 121 punktów przewagi nade mną ma. A więc pełen wypas. Dobra, ta lawenta jest twoja, to ja sobie szpiega prześlę do Hanoi w takim razie. Czy w Hanoi jest jakiś twój?
Hanoi.
No.
Jest mój.
A w Malace?
Nie.
A w Panamie? Dobra, to niech ciśnie do Malaki w takim razie.
Nie.
Dobra, jeden ciśnie do Malaki.
Przerwałem ci chyba bezczelnie.
No i co zrobić? Projekt Manhattan się buduje. Pełen wypas. Balistyka. Ty wziąłeś balistykę, wypaliłeś z naukowca, czy jak?
Mhm.
No to miodziu. Dobra, to tak, ja chcę tutaj laboratorium badawcze. Kyoto albo projekt Manhattan, albo... Nie, chyba będę budował pancerniki na razie, dobra.
4 niezadowolenia. Świetnie.
Ja mam 24, ale na plusie.
Dzięki. Jakieś masz może surowce luksusowe, których ja nie mam?
Nie wiem, zaraz ci powiem, co ja mam.
Masz marmur. I tyle. A ja mam cukier.
Marmur mam, tak, tylko pytanie, ile tego marmuru mam.
1.
No jeden marmur, no tak, no to kiepsko. Dobra, tymi się zwijamy. Tymi dziełami też się można zwijać. Teraz tak, wybierzmy produkcję. Osaka. Osaka niech produkuje pancernik. Miodzio. Ja mam 3 generałów, Jezus Maria.
Wow.
O, i tutaj kopalnia uranu. Tutaj wielki dealer. Nie wiem, tam 10 jedzenia w stolicy. To dealer niech robi ten kolejny urząd celny. To urzędów celnych to raz, 2, 3, 4, 5 będę miał.
To jest trochę chore.
W stolicy. W stolicy 5 urzędów mam, więc pełen wypas.
Nie przesadzasz?
No czemu nie? No będę hajsem zarabiał sporo. Przyda się.
No ile masz?
Przecież w late game hajs jest ważniejszy niż ten, niż nauka tak naprawdę. Bo możesz kupować, a nauka już tak bardzo nie jest potrzebna. No ja hajsu mam 208 na turę. A w stolicy 208, a w samej stolicy mam 223 na turę w stolicy zarabiam. 181 punktów nauki w stolicy. I takie tam. I 156 kultury, o. Dobra, to next tura. Ej, no powoli już możemy kończyć ten odcinek chyba. No jeszcze jedną turę możemy zrobić.
Ja czekaj. Zwiększam sobie naukę.
Co, znowu nacisk na naukę?
No 1035 w tym momencie.
To fajnie, ja mam 596.
No i świetnie.
Ciekawe, jakbym przeszedł na nacisk na naukę wszędzie.
Sprawdzić zawsze można.
No nie chcę się klikać tego wszystkiego.
Leń.
No trochę. Memphis, co mi to... No zaraz, ja mogę ten, te miasta budują co chcą, bo to są, ile tych marionetek mam? Jedną marionetkę, drugą marionetkę.
Zdecydowanie masz nadmiar.
Dwie marionetki mam, to w sumie tak, mogę przełączyć sobie na ten. Na zarządzanie tymi miastami i tyle. Ty masz te marionetki, ale to ten, to w sumie to lepiej, żeby tak pozostało.
Chwila, co mam tobie marionetkę?
Tak.
<gasps>
Budują ci teraz ten laboratorium. A co, chcesz przełączyć na ten, na zarządzanie nimi, czy jak?
Tak.
No to przełączaj.
Chcę je mieć.
No hello, czemu tutaj lagi takie znowu występują?
Brzydkie trochę lagi.
Te. Niedobre lagi po prostu.
10 zdecydowania. Shit!
No, trochę sporo. Znowu ci wyskoczą barby.
Nie, minus 3 już. Wszystko pod kontrolą.
Okej. Wierzę, wierzę, że po prostu wszystko jest pod kontrolą. Dobra. Ty ciśnij tu.
Jeszcze wezmę monument, to będzie plus 2.
O, widzisz?
Świetnie. Przyłączenie TEP to był dobry ruch.
No a co, zmniejszyło ci się niezadowolenie, czy zwiększyło?
Zmniejszyło.
To wypas. Dobra, produkcja Satsuma. Co oni mogą tutaj budować? Jakiś hotel. Jej, zaraz, ja tu hotel mogę wybudować. Przecież 50 kultury z cudów światowych. Boże, czemu ja w Kyoto nie buduję hotelu? Jesus Christ, hotel poproszę. Ja w sumie jeszcze tą...
W skrócie to ja już robię nam radar, także też chyba sobie będziesz musiał go zbudować.
Nie wiem, pomyślę.
Znaczy, lotnisko, tam kolejne 50 jest w turystykę zmieniane.
No, spoko, spoko. Hutę, o, hutę mogę wybudować, spoko. Muszę gdzieś tą hutę zbudować. Pancernik, czy ja chcę pancernik budować tutaj? Chyba nie. Samoloty może jakieś? Ja mam ropę. 7 jednostek.
Zbudowałeś hotel w Honolulu?
Nie, jeszcze nie. A niech będzie przystań, dobra. Zaraz, Boże, to Satsuma ma tutaj ten, Chryste, kuter. Muszę kupić kuter. Ryby ma, jeszcze nie ogarnąłem tych ryb nawet. Świetnie. Teraz tak. No nie jest to w sumie następna tura. Tutaj są jeszcze jakieś ślady przeszłości, to mógłbym ogarnąć je. No i przydałoby się wybudować przekręt wyborczy w Kongo. Super partia.
O nie! Nadciągnęła Dania.
A gdzie? No przecież mamy z niej pokój. Z czym ty się martwisz?
Tak. Chciałem strzelać. Nabijać expa.
Pokój mamy.
Chciałem expa.
Przecież on tam nic nie ma. Co to za statki jakieś ten...
No ale exp to exp.
No tak, no. No panie, płyniesz czy nie płyniesz? Dobra. Jest. A tutaj czy ja coś mogę wybudować? Obserwatorium zbudowane. Zoo, giełda, port morski. A ciśnijmy giełdę. No i Kogishima 8 obywateli już ma.
Dobra, jeżeli zagłosujesz na tak, na to, co Wenecja proponuje, to myślę, że kultura ci się nie skończy nigdy.
9.
Jak jeszcze z tego pykniesz, że właśnie bonus z tych hoteli, to już w ogóle dziękuję, jesteś ustawiony turystycznie.
Zobaczymy. Tu spoko, zaraz zobaczę, co tu się dzieje. Miejsce dziedzictwa kulturowego, co to daje? Każdy cud świata daje swojemu miastu 3 kultury. No to miodzi, ja to chcę. Możemy iść na tak. Zakaz luksusu srebro. Uchylenie, to też mi pasuje, <laughs> szczerze mówiąc. Pełen wypas, nareszcie jakieś sensowne propozycje.
Po tylu turach.
Wenecja chyba szczaiła, że chce atomówkę przyjąć na klatę i więc zaczęła głosować pod nas. <laughs>
Może się boi.
Może. Teraz tak, Szkotę, hotel albo szkoła. A niech będzie szkoła Honolulu. Let's go. Chociaż tu jest trochę cudaków, więc może hotel? 7 tur. Dobra, nie będzie ten hotel, będę się bawił w kulturę w takim razie. Ten ziom ten ziom niech idzie sobie tutaj. Kawaleria jakaś niech się toczy gdzieś. Jest tak, rybki mogą być.
No i co, będziemy kończyć ten odcinek chyba, tak? Bo już jest już pół godzinki za nami, można rzucić okiem szybko na demografię. Ja jest tak mam tutaj, jestem populacja w pierwszy, zbiory pierwszy, wytworzone dobra czwarte, PKB pierwsze, ląd trzecie, żołnierze pierwsze, akceptacja pierwsze i piśmienni pierwsze. Yo.
Pozdro 600 na Łazarskim.
Tak jest. A u ciebie?
O Jezu, to będzie teraz dużo czytania. Znowu. Demografia, zobaczmy. Trzecie, jeżeli chodzi o populację, drugi, jeżeli chodzi o zbiory, pierwszy, jeżeli chodzi o wytworzone dobra, drugi, jeżeli chodzi o PKB, drugi, jeżeli chodzi o ląd, piąty, jeżeli chodzi o żołnierzy, piąty, jeżeli chodzi o akceptację i pierwszy, jeżeli chodzi o naukę.
Piśmiennych. No jasne, jasne. Dobra, tak wygląda demografia. Dzięki wielkie. Mamy 260 turę, czyli do końca pozostaje jeszcze 90 tur chyba, tak? Nie, 70. Czy jest 330, tak.
Tak, tak.
70 tur do końca pozostaje. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, bye bye.
Trzymajcie się.